Edukacja konsumenta. Chciałabym powiedzieć, że teraz już właściwie nie ma reklamy w telewizji, która by nie mówiła o tym, że każdy producent, nawet banki, dbają o planetę, produkując troszeczkę cieńsze karty kredytowe. Czy to jest dbałość o planetę? Oczywiście, że nie, tak? Ale każdy producent nas nabiera na to, że dba o planetę. W związku z tym, jeśli tak dbamy o planetę, to kupujmy po prostu mniej i wyłączmy telewizory. W roku dwa tysiące dwunastym zaczęłam robić coś, czego nikt nie robi. Więc co, cóż postanowiłam zrobić? I dzisiaj chciałabym Państwu opowiedzieć o tym, czym jest organiczne życie, gdzie możemy zrobić takie malutkie zmiany, które mają bardzo duże znaczenie. A więc otwiera się ogromna kraina nowych możliwości, gdzie możemy dokonać piękne zmiany na lepsze. Żeby w jak największej liczbie obszarów życia doprowadzić do tego, żeby jak najmniej kupować, a jak najwięcej wytwarzać i jak najwięcej oszczędzać.